Takie osoby, czy nawet w pracy szefu, może się grubo zdziwić, jeżeli narzuci ci jakieś obowiązki, a ty mu powiesz tego, tego, tego nie zrobię, bo na przykład nie mam na to ochoty albo nie mam czasu. Nie wiem, czy tak to można rozegrać i czy mo- można w pracy nie mieć na coś ochoty. E, oczywiście każdemu życzę, żeby mógł tak zrobić, e, bo może się to spotkać z jakimiś konsekwencjami, no ale te mówienie nie, chociażby nawet w okręgu, w kręgu swoich znajomych też jest ważne, bo moim zdaniem bardziej szanuje się osoby, które mogą ci się na coś nie zgodzić i powiedzieć nie, niż takie, które zgadzają się na totalnie wszystko. A wynika to z tego, że do czasu, gdy będziesz się zgadzać na wszystko i przyzwyczaisz ludzi do tego, to znajdzie się kiedyś taki moment w twoim życiu, że nie będziesz mógł czegoś zrobić, nie zgodzisz się na to, bo na przykład będzie to mega niekomfortowe, nie będzie to spójne